No cześć. Co wy tutaj macie? Co wy tutaj macie? Kamerę? O nie, o nie. Ale tutaj jest, ale, oj, przesuń się, ja chcę do kamery. O Jezu, jakie dobre. Ryszard, dawaj, ale tam sypią ziarno, leć tam kolego, dawaj, przesuń się. Kurczę, mol. Dawaj, oś ty. A ja sobie tutaj stoję, dostojny cały. I... O, świecą na mnie światło, nic mnie to nie obchodzi. Szybciej, Rysiek. Ajajaj, ja nie chcę być kamerowany. Ja się schowam tutaj pod spód. No, spokojnie sobie tutaj, tak, tak, tak. O, cześć, cześć, jak tam tego. A co ty tu robisz? A, ciop, ciop, ciop. Aj, ale coś tam masz na głowie. Ach, o, masz dzióbku. Dziop, dziop, ale dobra słomka. Dziop, dziop. O, masz tutaj coś na sobie, co to? Ale pycha. O, niedobre. A, daj spokój, ty masz tam lepsze. No cześć. Kim ty jesteś? Coś cię nie widzę, jesteś zamazany, kolego. Nie widzę. O, Holender, co ty? O kurczę, zobaczyli mnie. Rysiek, zatrzymaj się. Nie ruszaj się, Bogdan. Bogdan, on patrzy na nas. Jejku, nie boję się. Nie dam rady. Daj spokój, Rysiek, idziemy. A, nie. Ciop, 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 ciop. Hello. Jak się macie? Jestem Ryszard. Ja jestem bardzo poważnym kurczakiem. Proszę, oj, ale mnie, proszę mnie zostawić. Dobra, zjem sobie coś. Kurczę, chodzi się po tej słomie i jejku. Aż mnie w kolanach łupią, muszę się przeciągnąć. Ajajaj. A co on tam ma na tyłku? Zobacz, on coś ma na plecach. Przesuń się, przesuń się, ja coś chcę zobaczyć. Co tam, co się tu się dzieje? O, kamera. Uwaga, sypią ziarno. Co tu? Przesuń się, przesuń się, ja chcę tu podejść. Co tu jest? O, ale mnie zaswędziało w uchu. Dobra, zjem sobie to, co tu na słomie leży.